Dolina Cisów znajduje się w malowniczej krainie, nieopodal centrum. Od centrum mamy 12 minut, więc wokół są drzewa. Firma próbuje zbudować tu piękne osiedle w postaci budynków niewysokich, dwu-, trzypiętrowych. Jest to bardzo atrakcyjne osiedle, służące do wypoczynku i spełnienia, myślę, że godziwego życia.
Inwestycja realizowana przez firmę Yuniversal Podlaski przy ulicy Białostockiej docelowo składać się będzie z 26 budynków wielorodzinnych 3- i 4-kondygnacyjnych. W budynkach czterokondygnacyjnych zostały przewidziane i zostaną zamontowane dźwigi osobowe. Konstrukcję budynku stanowi układ słupowo-płytowy. Budynki zostały posadowione na ławach fundamentowych. Ściany kondygnacji podziemnej wykonane zostaną z żelbetu, natomiast ściany kondygnacji nadziemnych, ściany osłonowe zewnętrzne z cegły ceramicznej, a ściany międzymieszkaniowe oraz ścianki działowe z cegły sylikatowej. Stolarka okienna w mieszkaniach będzie zamontowana z PCV, natomiast w usługach, lokalach handlowo-usługowych oraz na klatkach schodowych z aluminium. Docieplenie budynku zostanie wykonane metodą lekko mokrą. Izolacja grubości 15 cm styropian, natomiast elementy klatek schodowych oraz wykurzy zostaną dodatkowo obłożone jeszcze cegłą silikatową żółtą. Konstrukcja dachu drewniana, dach dwuspadowy, pokryty blachą panelową na rąbek.
Znajdziemy tu dla wszystkich klientów różnorodne mieszkania, a więc są tu mieszkania dwu-, trzypokojowe, są tu mieszkania z oranżerią. Jesteśmy w stanie zapewnić Państwu wszelakie rozwiązania, więc mogą to być mieszkania do własnego wykończenia, mogą to być mieszkania częściowo wykończone przez firmę. Są też mieszkania całkowicie wykończone.
Z uwagi na to, że przyjęte jest u nas zwyczajowo, że każdą następną inwestycję, którą rozpoczynamy, jesteśmy na jakimś tam etapie realizacji, organizujemy dni otwarte, żeby szerszemu gronu potencjalnych kupujących zapoznać z naszą ofertą. Charakteryzuje się tym, że po prostu na te targi zapraszamy zarówno osoby, które brały udział w projektowaniu budynku, jak i też wykonawców i firmy, które zajmują się aranżacją, wystrojem wnętrz. Chcę zaprezentować przyszłym kupującym zarówno mieszkania przygotowane w stanie tak zwanym deweloperskim do własnego wykończenia, jak też przygotowaliśmy mieszkania wykończone do wprowadzenia się i zamieszkiwania. I z uwagi na to, że tego typu rozwiązanie nam służy I jako wskazówka, jakie zainteresowanie jest wśród kupujących, czy na przykład dalej rozszerzać wykańczanie mieszkań typowe do wprowadzenia się, czy tylko po prostu zaprzestać na przygotowaniu mieszkań do własnego wykończenia. I jeżeli chodzi o zainteresowanie, widzę, że już zaczyna przewaga być tych kupujących, którzy są zainteresowani kompleksowym wykończeniem mieszkania pod klucz i wprowadzenia się.
Myślę, że przyszykowanie na dni otwarte mieszkań wykończonych jest bardzo dobrym pomysłem, ponieważ klienci mogą zobaczyć, jak można umeblować, jak można wykończyć, jak można stworzyć to, co oni w przyszłości będą tworzyć, więc daje to im jakiś zaczątek ich pomysłów, realizacji. Natomiast nie ukrywam, że wiele ludzi w tej chwili jest tak zajętych pracą, że kupują po prostu mieszkania wykończone. Podczas dni otwartych ludzie są bardzo zainteresowani mieszkaniami wykończonymi. Myślę, że ze względu na to, ponieważ oszczędzają swój czas, pieniądze, widzą pomysły, w których mogą wykorzystać, które mogą wykorzystać w urządzaniu swojego mieszkania. I myślę, że jest to taką główną rzeczą, że tak powiem, dla ich wygody, że wybierają osoby, które mogą im coś w czymś pomóc.
Daje nam to, po pierwsze daje nam to możliwość zobaczenia mieszkania z bliska, zobaczenia całkowitego rozkładu i jakby poczucia samego mieszkania. Nie jest to suchy rzut z góry, rzut komputerowy, który po prostu oddaje tylko i wyłącznie rozkład, a tu jednak jesteśmy w stanie zobaczyć z bliska, tak jak wspomniałem, jesteśmy w stanie poczuć mieszkanie.
Jeśli chodzi o ceny, są bez porównania do, jeśli chodzi o ceny mieszkań w centrum. Mieszkania znajdują się w cenie od 3800, natomiast lokale usługowe od 5000. Pomimo trwającej budowy na tym osiedlu, dwa budynki są już całkowicie funkcjonalne, czyli są tu już podłączone media, więc całkowicie można już korzystać i niektórzy mieszkańcy mieszkają już.
W ramach współpracy z firmą Yuniversal moja firma, czyli Open Finance, stara się obsłużyć klientów dewelopera pod względem kredytowym przede wszystkim, czyli klient ma uzyskać informacje przede wszystkim o tym, jaką ma zdolność kredytową, czyli jaką w stanie jest uzyskać kwotę kredytu, a my w ramach tej współpracy też jakby pomagamy klientom w uzyskaniu tego kredytu. Podczas procesu całego kredytowego, poprzez uzyskanie tego kredytu prowadzimy klienta od początku do końca.
Myślę, że kto będzie chciał mieszkać godnie i wypoczywać, zapraszam wszystkich na tą lokalizację. Jestem tu codziennie od godziny 8 do 16, w sobotę od godziny 9 do godziny 14.